Siemanko, z tej strony Dark Krzys. Dzisiaj chciałbym wam pokazać kolejny odcinek z E T S a. Jak widzicie, tutaj mamy niezłe rury. Pokażę wam również ciężarówkę, jaką jedziemy. Scania sto sześćdziesiąt cztery L V osiem. Wieziemy taką ogromną koparkę. Ym, tak dla odmiany, potem powiem dlaczego. Yy, I co ciekawe, no jeżeli mamy takie duże rury, no to dźwięk też musi być całkiem mocny. Zaraz wam tutaj pokażę go. Teraz trochę dodam gazu. No, tak to brzmi. Zobaczę tylko, czy się nagrywa. Tak, jestem ciekaw, czy nie będzie to nawet wręcz trochę za głośno. O, teraz to na pewno jest głośno. Posłuchajcie sobie. Jeszcze tylko brakuje dymu z rury wydechowej i już by była pełnia szczęścia. Yy, zaraz wam pokażę w ogóle tak. Jedziemy z Ługi do Sankt Petersburga, no i wieziemy tą ogromną koparkę, sto osiemdziesiąt kilometrów, starą, piękną ciężarówką z manualną skrzynią. Koparka bardzo ciężka swoją drogą, dwadzieścia jeden ton. Ruszamy. Ciekawe, czy mnie w ogóle słychać będzie, <laughs> ale mam nadzieję, że tak. Dźwięk jest naprawdę fajny. Mm, oczywiście dla V osiem, bo tak jak tam właśnie myślałem o tym dźwięku jeszcze właśnie D S C yy, czternaście, co tam nagrywałem w jednym właśnie z filmów. No ale tutaj mamy V osiem open pipe też i to jeszcze wersja crackle, czyli taka, że troszeczkę tak fajnie z tych rur, o. Słyszycie, że ten dźwięk jest taki trochę szarpany. A skąd pomysł? Znalazłem jakiś film na YouTubie, gdy ktoś właśnie jechał, no prawie że identyczną ciężarówką, ale taki dosłownie urywek z Finlandii chyba. Jak znajdę, to wrzucę w opis, chyba że zapomnę, to nie wrzucę. No i właśnie też wiózł lawetę, znaczy wiózł lawetę, <laughs> miał lawetę i też właśnie Scanię taką z V osiem i z open pipe, no także to tak fajnie brzmi. Ciekaw jestem, czy naprawdę w ogóle będzie mnie słychać, bo yy, bardzo głośne to jest, no ale takie właśnie są uroki starych ciężarówek i starych rzeczy, więc mam nadzieję, że jakoś będziecie mnie słyszeć.
Tutaj o pół biegu tylko przerzuciłem, dlatego tak go trochę szarpnęło, powiedzmy. Nie mam oczywiście G P S-u tutaj, dlatego muszę y, mieć y, doradcę drogowego. <laughs> Śmiesznie to naprawdę brzmi. Mam tutaj w ogóle retarder? Chyba nawet nie ma. Chociaż widzę, że tutaj jest taki jeszcze fajny, taki jak w Solarisach był starych, że właśnie taki ręczny, że się tą dźwignią taką... Yy, znaczy no wszędzie niby jest ręczny oczywiście, no ale że się tą taką fajną tutaj dźwignią opuszcza. Mi się podoba. Taki przerywany ten dźwięk jest, słyszycie chyba, bo to jest właśnie ten crackle po angielsku. Czy takie, nie wiem, nie wiem jak to, tak samo nie wiem jak open pipe przetłumaczyć na polski, no otwarte rury, no jedynie tak by można to było powiedzieć. Ale open pipe brzmi lepiej. Zamontowałem w ogóle taką skrzynię biegów, że obroty są całkiem wysokie przy dużej prędkości. Z drugiej strony, o ile dobrze pamiętam, ta ciężarówka, czy o ile dobrze pamiętam, o ile dobrze wiem, miała ograniczenie chyba do yy, osiemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, a nie do dziewięćdziesięciu. Tak w rzeczywistości, więc w sumie mieściłbym się w tym zielonym E yy, na środku obrotomierza, także udałoby mi się jechać ekonomicznie, chociaż przyznam szczerze, że jazda taką ciężarówką ekonomicznie jest całkiem trudna ze względu na fakt, jak dobrze brzmi, jak bardzo kusi do tego, żeby robić właśnie takie rzeczy, jak zrobiłem przed chwilą. Posłuchajcie. Na wysokich obrotach ona brzmi jeszcze lepiej. Bo tutaj mnie ten koleś będzie blokował. A szkoda. Teraz to ją duszę. To jednak nie jest Euro sześć, którą można wrzucić na tysiąc coś obrotów i sobie poradzi. Te silniki miały wyższe obroty. Boli mnie ten migacz, bo on powinien być yy, taki fajny, cykający, jak to w starych właśnie pojazdach, a on jest taki nowoczesny. <laughs> No ale sprzęgło. O, i jedziemy. Pięknie. Widzę, że tutaj do dziewięćdziesięciu jest ograniczenie, czyli tak jak być powinno. <laughs> I możemy zasuwać.
Z taką koparą to w sumie nie wiem, czy to rozsądne, żeby tak pędzić, ale to tylko gra, więc można. <laughs> Zdziwiłbym się, jakby mi nagle zjechała. <laughs> Śmiesznie by to musiało wyglądać. Chociaż nie byłoby to śmieszne dla tych, którzy by jechali za mną, no ale dla mnie byłoby to śmieszne. Nie w rzeczywistości, tylko w grze. <laughs> Dobra. Musimy jednak trochę przyhamować, bo to taki dosyć ostry zakręt. Wysokie obroty wrzuciłem, zapomniałem, że tutaj jest tak, że yy, ta ciężarówka ma dosyć krótkie właśnie biegi. I tu powinienem po prostu o pół bieg zredukować. Ale to już takie przyzwyczajenie bardziej z no innych ciężarówek, czy generalnie, no nie wiem, z samochodu, czy z czegokolwiek, że jak się redukuje bieg, no to jeden powiedzmy w dół, a tutaj no przesunąłem, yy, znaczy przesunąłem właśnie no o jeden w dół skrzynię biegów, a o dwa biegi zrzuciłem, no bo z szóstki H zrzuciłem na piątkę H, czyli tak jakby z dwunastki na dziesiątkę, może tak mówiąc po bardziej ciężarówkowemu. A, niepotrzebnie zjechałem, bo tutaj tak widziałem ten drogowskaz, który prowadzi donikąd. Strasznie puste drogi w ogóle, aż się dziwię. Jest trzynasta czterdzieści trzy tutaj w grze. Aż takie dziwne to troszeczkę. W rzeczywistości mam zepsuty zegar i nie wiem, która jest godzina, więc wam nie powiem, ale późno, dwudziesta pewnie trzecia, coś w tym rodzaju. Także, ale jakoś tak lepiej mi się nagrywa w nocy, więc... Dobra, wiecie co zrobimy? Zrobimy redukcję. O! Na szóstce L to lepiej brzmiało. <laughs> Moim zdaniem, jak było właśnie przy tych dwóch tysiącach obrotów, ale już nie będę męczył tej ciężarówki. Jedziemy i tak dziewięćdziesiąt i bardzo fajnie to brzmi. No i nie wiem w ogóle, czy nie jadę trochę za szybko, ale wydaje mi się, że nie. Tutaj tak czasami te zakręty tak wyglądają na G P S-ie niepozornie, a w rzeczywistości są dużo gorsze i vice versa, zresztą o czym już wspominałem w niektórych filmach. I można się przejechać <laughs> dosłownie.
Także jestem w ogóle ciekaw, czy mnie będzie słychać, bo w ogóle ile my paliwa zużyliśmy, jeju. Bo tak patrzę, że tam było sporo więcej, jak wyjeżdżałem. <laughs> Także tutaj widzę, że ta ciężarówka nieźle pali, ale nie ukrywam, że jest to moja też wina, bo nie jadę ekonomicznie. Ale myślę, że nikt mi nie ma tego za złe. I chyba jest to jak najbardziej zrozumiałe, że tak właśnie robię. Jeju, tutaj jakieś strasznie skomplikowane. Ja tutaj nie zajadę nikogo, chyba nie zajadę. Jeszcze spojrzę w lusterko, dobrze. Zrzućmy na luz. Tutaj to może jednak wrzucę na bieg. Aha, oczywiście za wysoki, ale to dlatego, że tutaj te biegi naprawdę, znaczy za niski, ale tutaj, bo chodziło mi o to, że za wysokie obroty, ale naprawdę tutaj te biegi ciężko wyczuć, musiałbym dłużej pojeździć. Teraz słuchajcie, bo będę gazował bardzo długo. Jeszcze tunel. O, taką muzykę dzisiaj wam funduję, <laughs> bo to można określić wręcz muzyką, mi się strasznie ten dźwięk podoba. Także cieszę się, że pojechałem sobie właśnie taką ciężarówką. Czy wy widzicie tutaj w ogóle z ciekawości, będę musiał to sprawdzić, że ja tu na przykład zdobywam jakieś osiągnięcia w tym E T S-ie, bo nawet nie wiem, czy to widać, czy nie, bo to teoretycznie jest ze Steama, a ja nagrywam okienko Eurotrucka i jestem ciekaw, czy to widać, czy nie. Taka mnie refleksja teraz chwilowa naszła. Jej. Aha, bo ja tu jestem podporządkowany, dobra, przepraszam. Co za dziwne rondo w ogóle. Dobra, już rozumiem, bo tutaj są znaki. <laughs> Bez sensu. Znaczy, bo teoretycznie w sumie na rondzie, jeżeli się... Ale to jest niekonsekwencja, bo teoretycznie na rondzie, jeżeli nie ma znaku, to ten, kto na nie wjeżdża, ma pierwszeństwo. Tak jest według przepisów. A ponieważ wszędzie są znaki, to wszędzie na rondzie ma pierwszeństwo ten, kto jest na rondzie i bardzo słusznie. A tutaj jest tak, że teoretycznie ja jestem na rondzie i dostaję podporządkowanie, yy, mimo że yy, nie, znaczy może właśnie to jest po to, żeby zwrócić moją uwagę na to. Tak to może bym pojechał tak jak wszędzie indziej, albo w Rosji są inne przepisy. Nie wiem. Nie wiem, czy on się tutaj zatrzymał, bo ja mu wjechałem, ale większego znaczenia to nie ma. Dziwna sytuacja w każdym razie. Jeju, jak oni jeżdżą tutaj.
O, i znowu będę musiał cofać. Znowu dlatego, że w, mm, nagrywałem przed chwilą inny odcinek, nie wiem w jakiej kolejności wy to obejrzycie. W sensie w jakiej ja to wrzucę i w jakiej obejrzycie, ale w poprzednim odcinku dokładnie w ten sam sposób musiałem parkować. Jakby tak kogoś zastanowiło, że jak to znowu. O! Trochę tutaj <laughs> jeszcze na wstecznym sobie poszalałem. O, super. Zaciągnijmy ręczny. Wow. Jestem ciekaw, jakie spalanie tutaj wyszło, więc oddam to zlecenie. sto trzydzieści cztery na sto osiemdziesiąt jeden, no to nie wiem, ale no pra-, niecałe sto litrów na sto kilometrów. <laughs> Ale no, szczerze mówiąc, jak na tak starą ciężarówkę, jak na to, że ma otwarte rury i przez to ja gazuję, to chyba nie tak źle. Ale w rzeczywistości to raczej bym nie dostał jakiejś premii za oszczędzanie paliwa czy cokolwiek. Dobra, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, że sobie posłuchaliście. Mam nadzieję, że w ogóle było mnie słychać, bo zaraz sprawdzę, czy w ogóle było, czy nie. <laughs> No ale zobaczymy. Dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!